W tym filmie pokażę Ci zalety oraz ograniczenia technologii ChatGPT, która jest oparta o sztuczną inteligencję. Jestem na stronie openai.com i klikając w tym miejscu na Try mogę przejść do ChatGPT. W tym miejscu mogę się zalogować albo zarejestrować. Ja posiadam konto. Jeśli chodzi o rejestrację, z tego co pamiętam, jest dwuetapowa. Dostajesz informację na konto e-mail oraz dostajesz kod weryfikacyjny na swój numer telefonu w postaci SMS-a. Wpisujesz ten kod i masz założone konto. Ja się zaloguję. OK, jestem zalogowany i tak prezentuje się ChatGPT. Po lewej stronie mamy proste okno, gdzie mogę usunąć konwersację, mogę zmienić dark mode na light mode i na odwrót, przejść do OpenAI Discord, zobaczyć sekcję z pytaniami i odpowiedziami, a także wylogować się. Mam tutaj nowy czat i polecenia do ChatGPT wpisujemy po prostu tak, jakbyśmy działali na komunikatorze. Takie pytanie proste. Opisz skutki II wojny światowej dla Polski. Polski powinienem napisać z dużej litery. I zobaczmy, w jaki sposób ChatGPT formułuje odpowiedź. Polska została zaatakowana przez Niemcy i ZSRR, a jej terytorium zostało podzielone pomiędzy obu agresorów. W wyniku wojny Polska utraciła ogromne połacie ziemi na wschodzie, które zostały przyłączone do ZSRR, a także część swojego terytorium na zachodzie, które zostało przyłączone do Niemiec. W sumie w wojnie zginęło wielu Polaków, a reszta została wysiedlona lub wywieziona do obozów koncentracyjnych. Po wojnie Polska została zmuszona do uzależnienia się od ZSRR i przyjęcia systemu komunistycznego, co prowadziło do dalszych represji i ograniczenia wolności. Ogólnie rzecz biorąc, druga wojna była ogromnym ciosem dla Polski i jej narodu. I jak widać w takim ogólnym pojęciu odpowiedź jest poprawna, natomiast to, co się da zauważyć, to takie bazowanie na ogólnikach, troszeczkę na laniu wody. Albo to stwierdzenie, w wojnie zginęło wielu Polaków, czyli albo zginęło wielu, a reszta została wysiedlona lub wywieziona do obozów koncentracyjnych. Czyli albo zginąłeś, albo zostałeś wysiedlony, albo wywieziony do obozu koncentracyjnego.
Oprócz osób, które zginęły, zostały wysiedlone lub wywiezione do obozów koncentracyjnych, była cała masa ludzi, miliony ludzi, którzy starali sobie poradzić w tej sytuacji. I to jest jakby taka główna wada ChatGPT, ponieważ bazuje na ogólnikach. ChatGPT jako taki nie jest podłączony bezpośrednio do sieci, on nie bazuje na najnowszych badaniach, najnowszych artykułach, tylko korzysta z wiedzy, którą ma wgraną i podaje odpowiedzi, które są statystycznie najbardziej poprawne, co powoduje, że ChatGPT od czasu do czasu się myli, zmyśla, konfabuluje, leje wodę. Zdarza mu się dosyć często. Inny przykład zastosowania ChatGPT to tworzenie pliku SVG. Poprosiłem, aby ChatGPT stworzył dla mnie plik, który pokaże, czy wyrysuje nam psa. To jest ten kod. Zobaczymy, jak będzie się prezentował pies. Wkleiłem tutaj ten nasz kod. Odpalę live server. Proszę bardzo. Tak wygląda pies. To jest pies z użyciem sztucznej inteligencji. Uwierzysz? Nie, to jest pies. Tutaj widzisz psa. Widzisz coś innego? <laughs> Także takie są ograniczenia <laughs> sztucznej inteligencji. Serdecznie zapraszam Cię do kursu, w którym pokazuję, jak można wykorzystać ChatGPT do rozwiązywania zadań domowych, bo faktycznie można, przygotowywania się do różnych egzaminów, w tym do matury. Testuję ChatGPT na zadaniach z biologii, z chemii, z fizyki, pokazuję ograniczenia, a także możliwości. Pokazuję również, jak ChatGPT można wykorzystać do pisania prac dyplomowych. I tutaj też są elementy tego oprogramowania, które można wykorzystać, ale są elementy oprogramowania, przez które możemy mieć <laughs> spore problemy. I to by było tyle, jeśli chodzi o wprowadzenie do ChatGPT. Chciałem również, ucząc się ChatGPT, zweryfikować to, co Głosi sieć internetowa. Sieć internetowa głosiła, że to jest koniec copywriterów, grafików, koniec programistów, twórców treści, twórców marketingowych. Takie bardzo chwytliwe, a w sumie mnie denerwujące nagłówki. Nie lubię takich nagłówków wieszczących jakąś wielką tragedię. ChatGPT oraz technologie OpenAI, czy technologie oparte na sztucznej inteligencji, to niewątpliwie jest przyszłość, ale na chwilę obecną tak wygląda pies. Serdecznie dziękuję Tobie za uwagę i zapraszam do kolejnej produkcji.